Cześć, dzień dobry. Witajcie na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Ja nazywam się Maciek Matwiej i w dzisiejszym alfabecie heraldycznym przybliżę pojęcie herbu dewocyjnego. Herb dewocyjny to taki herb, który został utworzony przez dodanie herbu papieskiego lub elementu herbu papieskiego do osobistego herbu duchowieństwa pragnącego wyrazić szczególną wdzięczność i więź z papieżem. To również może być nie tylko herb duchowieństwa, ale herb instytucji kościelnej, chociażby herb diecezji. Przykład, szanowni Państwo, herb arcybiskupa Wiktora Skworca, gdzie widzimy w centralnej części tarczy, w tak zwanej tarczy sercowej, monogram z literą M. To bezpośrednie nawiązanie oczywiście do Maryi, ale również pośrednie nawiązanie do herbu papieża Jana Pawła II. Herb diecezji legnickiej, muszla pielgrzyma, atrybut świętego Jakuba, a zarazem nawiązanie do herbu papieża Benedykta XVI. To tyle, pozdrawiam, do zobaczenia, cześć.